I want you to take care. You're one of the beautiful things. You're the sun that the beautiful brings. One of the angels who pierced the wings. Hold up, what did I say? Did I mention how you blow me away? Did I mention how I wanted to stay? We was on the phone with nothing to say. You was looking for a way to escape problems. A beautiful ray every day, and you never say how you relate.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. Breathe slow, we should breathe slow, breathe slow.
Siemaneczko wszystkim, witam was na moim kanale w pierwszym filmiku z serii czerwcowych vlogów. Dzisiaj mamy 1 czerwca i jest Dzień Dziecka, mamy godzinę jakoś po 14, coś takiego. Ja dzisiaj przychodzę do was z pierwszym filmikiem z serii czerwcowych vlogów na moim kanale. Pierwszy raz będę prowadzić tą serię na moim kanale, bo zawsze nagrywam odliczenie do wakacji, a teraz właśnie będę nagrywać czerwcowe vlogi i właśnie jest to taka zmiana, jeśli chodzi o ten rok. Zaraz Wam całkowicie opowiem, jak będą wyglądać u mnie czerwcowe vlogi, czy będą się pojawiać codziennie. No, ale mam nadzieję, że i tak zostaniecie ze mną, pokażę Wam mój dzisiejszy dzień, jak będzie wyglądał. Ogólnie mam nadzieję, że będzie jakikolwiek ciekawy. No i co, bez przedłużania, myślę, że już zaczynamy. Tak się prezentuje mój dzisiejszy outfit. Mam taki naszyjnik z Happiness Boutique oraz taką bluzeczkę, ogólnie to są body fioletowe z Bershki oraz spodnie właśnie czarne joggery z Bershki klasyczne. Więc tak się dzisiaj prezentuje. Ok, słuchajcie, właśnie wstawiam vlog, który był z 21 maja, więc dzisiaj się pojawi, więc bierzemy na publiczny. Uwaga, uwaga, i już jest na kanale.
Więc słuchajcie, Was zapraszam, bo już jest na kanale, znaczy już będziecie mogli go obejrzeć, więc jeśli jeszcze go nie obejrzeliście, to serdecznie Was zapraszam. Okej, słuchajcie, więc pogadamy sobie właśnie teraz, jak będą wyglądać moje czerwcowe vlogi w 2020 roku. Jak wiecie, no jest niestety taka sytuacja, jaka jest i te czerwcowe vlogi będą wyglądać całkiem inaczej niż w poprzednim roku, ponieważ nie będą się one pojawiać codziennie. Dzisiaj nagrywam 1 czerwca, jutro prawdopodobnie nie będę nagrywać, z 3 czerwca nie wiem, z 4 nie wiem, po prostu mam nadzieję, że w ciągu tego miesiąca pojawi się 6 czerwcowych vlogów, takich 6, albo będę czasami łączyć, ale nie będą te vlogi się pojawiać codziennie, na pewno nie. Czyli na przykład dzisiaj będę nagrywać i ten filmik pojawi się prawdopodobnie jutro, 2 czerwca albo 3, bo wiecie, mój montaż troszeczkę się wydłuża i naprawdę jest dosyć skomplikowany, dlatego właśnie będą się pojawiać, nie wiem, po 2 dniach albo po jednym dniu właśnie z takim jednodniowym opóźnieniem. No, więc tak, oczywiście jak już mówiłam, vlogów nie będzie codziennie, będą się pojawiać też inne filmiki dotyczące liceum, jakieś haule zakupowe, więc na pewno w ciągu tygodnia będą się pojawiać 2 filmy, czasami może się pojawić vlog, a czasami może się pojawić właśnie jakiś inny filmik. Postaram się właśnie, żeby w ciągu właśnie jednego tygodnia przynajmniej 2 nagrać takie czerwcowe vlogi, ale to też zależy od tego, czy będzie się coś ciekawego dziać i czy będzie mi się chciało, bo niestety właśnie z tym, żeby mi się chciało, jest dosyć duży problem. Niestety w tym roku ta seria całkiem inaczej będzie wyglądać, dlatego też zmieniłam nazwę, nie będzie to odliczanie do wakacji, tylko czerwcowe vlogi. Z tego już powodu, że odliczanie do wakacji to jest takie odliczanie do wakacji, a czerwcowe vlogi są to ogólnie czerwcowe vlogi, czyli jednym słowem tylko nagrywam w czerwcu. I wiadomo, będziemy odliczać do wakacji, ale już tak jakby wakacje są i to jest trochę takie inne, bo zawsze wiecie, opowiadałam Wam coś o szkole, że tutaj był piknik, tutaj właśnie, że niedługo wystawienie ocen, coś tam, więc spokojnie też będę opowiadać o szkole, też coś tam właśnie opowiemy, powiemy coś tam, ale no wiadomo, ta seria w tym roku będzie całkiem, całkiem inna. Mam nadzieję, że te czerwcowe vlogi Wam się spodobają. Piszcie w komentarzach, czy co mogę w ogóle pokazać w tych czerwcowych vlogach. Oczywiście zobaczycie ogólnie moje dni w czerwcu. Oczywiście będą się troszeczkę też różnić od tamtego roku, ponieważ no wiecie, no jeszcze nie mam w ogóle takiej fajnej pogody, takiego ciepełka. Dzisiaj w ogóle jest 18 stopni, co jest wielkim przełomem, bo ostatnio padało i było mega, mega zimno. Ale no mam nadzieję, że się ociepli i będę mogła Wam pokazać, jak będą wyglądać moje te czerwcowe vlogi, kiedy jeżdżę na desce, rolkach, czy skaczę na trampolinie, więc mam nadzieję, że takie, wiecie, będę Wam pokazywać po części moje wakacje, już takie zbliżanie się do wakacji, więc mam nadzieję, że takie filmiki Wam się spodobają. No i co, zostaniecie ze mną na dłużej, zostawicie łapeczkę w górę, subskrypcję. No i co, będą tak wyglądać u mnie te czerwcowe vlogi.
Okej, słuchajcie, pragnę wam przedstawić nasze nowe zwierzątko, którym są króliczki. Tutaj mamy Dyzia, takiego spokojnego króliczka, ale powiem wam, że Dyzio to taki spokojny chłopczyk, ale nie jest aż tak spokojny, bo dzisiaj w nocy wyszedł z klatki i się wylegiwał na słonku. Uciekł ogólnie w nocy i rano wstałyśmy i leżał sobie na słonku, się wylegiwał, taki nygus jeden. I słuchajcie, ten się nazywa Sepcio, ale ja często na niego właśnie mówię Dyzio, bo tak na początku go nazwałam. A tutaj mamy, słuchajcie, Bellę, czyli Bella to taki nygus w ogóle, więc pragnę wam przedstawić nasze nowe zwierzaczki. Możecie pisać, jak wam się podoba i piszcie, jakie wy macie zwierzaczki, może macie króliki, pieski. No jak widzicie, ja mam koty, pieski, króliki, no już normalnie u mnie jest zoo. Bella znowu sobie poszła i ma na mnie w dupie. No a Sepcio to taki spokojny, spokojny naprawdę króliczek, no i sobie śpi. Są to króliczki miniaturki i są naprawdę malutkie, bo mają zaledwie kilkanaście tygodni. Więc jak widzieliście, właśnie mamy króliczki, jest to nasze nowe zwierzątko, jeśli chodzi w naszym domu. Już mamy ogólnie koty, mamy psy. Znaczy mamy jednego pieska, bo właśnie niedawno zmarł. Zmarł nam niestety właśnie drugi piesek, który był w moim wieku, bo rodzice go kupili, jak ja się urodziłam, więc razem jakbyśmy dorastali. I razem tak jakby dorastaliśmy, można tak powiedzieć, bo ja jak byłam mała, to właśnie na nim tak jeździłam i w ogóle taki był jako konik mój. I ogólnie no był dosyć już stary i trochę smutno właśnie tak, że no niestety już to była jego pora. I żył naprawdę długo, bo jak przeliczyć na jakby wsie lata do 123 i to jest naprawdę dosyć duża liczba. No i teraz ogólnie mój tata kupił króliczki, znaczy nie kupił ogólnie Oli, bo Ola bardzo chciała króliczki, więc kupił właśnie dwa, no i nazwaliśmy go Bella i Sebastian. Właśnie teraz mi się skojarzyło, że jest to właśnie imię z filmu, właśnie piesku tym Belli i o Sebastianie. No i teraz właśnie jeden króliczek ma na imię Bella, a drugi właśnie Sebastian. I są to właśnie miniaturki, są przesłodkie, naprawdę przesłodkie.
I powiem wam, że naprawdę nie spodziewałam się, ale są naprawdę przesłodkie i takie milutkie. Ja na początku powiem wam, że ja wielką fanką zwierząt nie byłam, ponieważ ja za bardzo się przywiązuję i potem po stracie naprawdę bardzo płaczę, więc dlatego ja za zwierzętami tak nie za bardzo. I teraz właśnie odkąd mamy te dwa koty, odkąd mamy króliczki, to w ogóle się bardzo wszystko zmieniło. Ja jestem mega wielką fanką zwierząt. Więc no niestety właśnie tak już była i powiem wam, że... I Ola właśnie mówi, że ja też, bo jest właśnie tam z tyłu, bawi się z króliczkami. No i co mogę wam tak więcej ogólnie powiedzieć? No.
Króliczki tu zostają?
No zostaną, no. Okej, słuchajcie, mamy późniejszą godzinę i postanowiłam, że właśnie obejrzymy sobie dramę. I ja tak dawno nie oglądałam dramy, a w tamtym roku oglądałam, pamiętam, że My Mr. Mermaid i teraz żadnej aktualnie nie zaczęłam i uznałam, że sobie właśnie jakąś zaczniemy. Tu jest moja ogólnie lista na Viki. No i jak widzicie, jest dosyć tego dużo i właśnie myślę nad właśnie Her Private Life albo właśnie tą dramą. Tą też jest właśnie, tą też właśnie myślę, ale raczej właśnie dzisiaj zaczniemy sobie tą, co dostałam wczoraj, czyli właśnie What's Wrong with Secretary Kim, czyli właśnie to jest o sekretarce właśnie takiego kolegi, koleżki. No i zobaczymy, obejrzę może dwa dzisiaj odcinki albo jeden i wam powiem jakąś relację na temat tej dramy. No jak widzicie, jest ona wszystko ma polski, wszystkie ma napisy.
Angels appears the wings. Hold up, what did I say?
Jak widzicie, mamy czerwiec i mamy godzinę 21:17.
Did I mention how you blow me away? Did I mention how I wanted to stay? We was on the phone and nothing to say.
Ja się przygotowałam, ogólnie to jest szczotka, to są piloty do LEDów, ale dobra.
The door I wanted to stay.
A tu mamy chipsy salsa karbowane, uwielbiam salsę naprawdę. Oraz tarczynka, no i będziemy oglądać. Ok, jak widzicie, tutaj jest 16 odcinków i jest 100% polskiego, więc no zobaczymy, super się cieszę. Mam nadzieję, że jakoś mnie zaciekawi, bo ogólnie jest mi trudno jakieś znaleźć ostatnio jakieś dramy, które serio by mnie tak zaciekawiły. Czuję, jakbym wszystko już obejrzała, takiego najbardziej, wiecie, no dramy, które chcę najbardziej obejrzeć, które są w moim temacie, więc no lecimy z pierwszym odcinkiem i już dawno nie oglądałam na Viki i się tak kurde jaram.
And you've seen all my mistakes. So look me.
Okej, słuchajcie, jestem na 5. minucie i jest ze mną tragedia, mówię wam. Ja wcześniej umiałam szybko czytać i oglądać dramę, a teraz po prostu wyszłam z sprawy i nie mogę szybko czytać, w ogóle nie mogę szybko czytać, nie mogę się skupić, więc muszę nabrać jakieś wprawy w to, bo wcześniej nie sprawiało mi to trudności, a teraz jest istna tragedia, no. Jestem na 5. minucie, ale śmieszna ta drama. Powiem wam, że podoba mi się jak, znaczy zobaczymy, na razie jest taka śmieszna, ale zobaczymy po pierwszym odcinku, czy mi się będzie chciało dalej ją oglądać.
I want you to take care. You're one of the beautiful things. You're the sun that the beautiful brings. One of the angels.
Okej, słuchajcie, to już koniec za tym czerwcowym vlogu. Właśnie obejrzałam drugi odcinek tej dramy, którą zaczęłam. I ogólnie jest spoko, jest dosyć śmieszna naprawdę. I mam nadzieję, że ją obejrzę, bo naprawdę jest dosyć spoko i nie no, jest ogólnie okej. Zobaczymy, jutro też ją obejrzę albo zacznę jakąś inną. Możecie mi pisać, jakie dramy mi polecacie. Jest godzina 24. I ja jutro nie wstanę pewnie na pierwszą godzinę, jak zawsze. Po prostu ja nie, no nie. Dobra, dobranoc. No i co? Papatki. Buzieczki dla was, zostawcie łapeczkę i subskrypcję na dole. No i bye.
But my mind didn't change and I still feel the same. What's a life with no fun? Please don't be so ashamed. I've had mine, you've had yours, we both know. We know they don't get you like I will. My